Siema, z tej strony Polski Gracz, widzimy się w kolejnym odcinku z Warhammera Trójki Total War'a. Gramy oczywiście Alberikiem d'Bordeleaux, no i moi drodzy, zostaje nam tylko zabezpieczenie równin Kulczan, przylądka, no i drogi w nocnym lesie i cała Lustria, przynajmniej w naszym obrębie wpływów będzie nasza, no i wtedy tylko Sartosa i szczerze to już będziemy kończyli tą kampanię
Protector of the realm.
Alberikiem, więc grubo. Powiem wam w ogóle też szczerze, że tutaj mamy tyle po prostu złota, że... No dobra, nie, to byłoby głupie. Dobra, już tak nie będę kombinował, tylko po prostu zabieramy się do działania i działamy dalej tutaj.
Pious.
Defender of the Ever-Queen.
Yes? Keeper of Wuxing.
Bo walczycie. Dobra, no to fajnie, Juan, bo sobie go pościga. Lord Kroak tu w ogóle jest. Co to za frakcja? Duchy Pachłaks! Co tu Lord Kroak od was robi?
Lord of Bretonnia.
Nie mam bladego pojęcia.
Protector of the realm.
Widzę tu tylko głupie, naiwne elfiątka, które muszą dostać wyciry.
It shall be so.
Do you know who I am?
Dobra.
Unwise.
I will indulge you.
No przykro mi, ale to jest teren naszych wpływów. Nie ma zmiłuj.
Lord.
Nie ma. <laughs>
My strength and wisdom are yours. Do you know who I am? For the lion! Blessings of the lady be upon you.
La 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 la. Dobra, pyk, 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 pyk.
Pious, Lord of Bretonnia.
Alberic. Twoja służka. Ona już sobie samemu tam może akurat boostować, co ona tam chce. Dobra, tu ulepszam. Tu coś mam do ulepszenia. Jo. Dobra, tu też coś mamy. To farmy rozbudowujemy. Co tutaj mamy? A, korona Nemezis, ale ja jej nie chcę. Ona na nas akurat sprowadziłaby, myślę, że więcej nieszczęść niż... No. Mhm. No i
My reputation precedes me.
finito tury. Oj, o niej zapomnieliśmy w ogóle.
Blessings of the lady be upon you.
<clears throat> No i co dalej? Co dalej, co dalej? A co? Tu pójdziemy. Mamy złoto, żeby tu pójść, więc czemu nie?
If the lady wills it.
O! Z świętymi sadzawkami mamy teraz tutaj sojusz. No to w ogóle powiem wam, że całkowicie ciekawa sytuacja.
Valiant Lord. Honor before glory.
Tak to po prostu można w sumie skrócić.
My reputation precedes me.
Dość mocno, no, niespodziewana.
Lord.
Not a chance!
You mewling fool.
Tych tu trzeba pogonić.
If the lady wills it.
Beyond even quiet. Even the Lawmaster could not.
Lord.
Dobra.
Is it time?
A niech ona zajmie Sartossę już. Będzie szybciej. Tu coś miałem zrobić, tak? O tu. Dobra. Zupełnie.
My strength and wisdom are yours. For now, yes.
Absolutnie mi to nie obchodzi. I teraz tutaj idziesz, Alberiku, a my tutaj Cytadelę z Mroku zdobędziemy.
Guardian.
Tak, panowie. Dobra.
Valiant Lord. Impossible. Peasants' work.
No i ostatni przylądek elfów w Lustrii upadł, moi drodzy.
Protector of the realm.
Możemy odczuwać bardzo dużą dumę z tego faktu, że to my się przyczyniliśmy do tego, do rozpadu tutaj <clears throat> całkowitego elfów.
For now, yes. Do you know who I am?
Dobra, już tam wiecie co. Już tam automatycznie to się robi, bo nie oszukujmy się,
Yes?
już tu nas <laughs> no, nikt nie zatrzyma, no co mogę powiedzieć wam.
One też mają śluby, ja w ogóle zapominam o tych ślubach. Powinno być powiadomienie to jakieś o tych ślubach, bo naprawdę o tym można zapomnieć po prostu. Dobra, w ogóle Sartosa naprawdę niedługo będzie nasza. No i pięknie. No, początki były trudne, ale później no, to już po prostu stało się banalne i odkryliśmy Koronę, czyli jednak Bretończycy mają się ogólnie dobrze w domu. Zaraz zobaczymy to co z naszym domem, no ale już jego odbijać nie uważam, że jest jakikolwiek sens. Już niech tam będzie Bretonia, Koronę, a my będziemy sobie Bordeauxem w Lustrii. Koronę na pewno jeszcze się pojawi na tym kanale. Kampania z Lwiego Serca.
My reputation precedes me.
Tylko zobaczmy z ciekawości, co z naszym domem się stało. No, nasz dom został... Po prostu zadbał o niego Loon. Spoko.
Armored.
Dobra.
Noble. I will indulge you. Lord and hero.
No i czas na kult Soteka, moi drodzy.
Death to the enemy.
Blessings of the lady be upon you. Very well, if you insist.
Dobra.
Do you know who I am?
O kuźwa. O kuźwa, ale potężne.
My strength and wisdom are yours.
Ej, ja nie wiedziałem, że taką mocną rzecz możemy tu zdobyć.
Blessings of the lady be upon you. Very well, if you insist. Lord of Bretonnia.
Ciekawe, czy on ma śluby już? No, wszystkie wypełnione.
The lady calls me.
Khemri tu się pojawiło, no.
Yes!
No to trudno.
All's ready!
Zdradzimy ich na chwilę, żeby uznać. Albo, moi drodzy, no tutaj już wiemy, że to się dokona.
For you!
Kończymy w tym miejscu tą kampanię. Ja wam za nie bardzo dziękuję i do usłyszenia w kolejnych kampaniach na tym kanale. Z tej strony był Polski Gracz. Trzymajcie się. Cześć.